Pan wójt podpisał zawiadomienie o unieważnieniu postępowania na rozstrzygnięcie przetargu o wywozie i zagospodarowaniu odpadów komunalnych i w uzasadnieniu napisał: w przedmiotowym postępowaniu oferta z najniższą ceną przewyższa kwotę, którą zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia. Zamawiający nie może zwiększyć kwoty na realizację zamówienia objętego przedmiotową procedurą do ceny oferty najkorzystniejszej. Pytanie, na jakiej podstawie, co się stało, że wójt tym razem mógł rozstrzygnąć przetarg, jeżeli zgodnie z informacją pani skarbnik w budżecie jest 382 tysiące, przepraszam, 460 na przyszły rok, a kosztować będzie do 500.
Szanowni Państwo, wiecie dobrze to, co powiedziałem. Drugi przetarg się odbył. Przychodzi nowy rok, nie możemy zostawić mieszkańców czy nas wszystkich ze śmieciami u siebie. Wiemy, że od 1 stycznia muszą być śmieci zbierane i dlatego też decyzję podjąłem, że tego przetargu już nie uważniać i tak oni z ceny ileś tam ześli, bo obawiam się, że następny przetarg był ogłoszony i byśmy było rozstrzygnięcie załóżmy w połowie stycznia, a co od początku nie wiadomo, czy by któraś firma jeszcze przystąpiła.
Żeby nie było tak samo jak ja.